Zrobiłem lekkie podsumowanie sobie w głowie. Listopad z, z całej mojej działalności zarobiłem niecałe pięć milionów złotych. Popierdolone to jest, popierdolone to jest.
Nie, w ogóle nie grał.
Od tyłu! Minus sto trzydzieści!
Od tyłu to jesteśmy je...
Jest.
Pa, pa, pa.
Nicole, my jesteśmy team.
Ratunkowych.
Pluto, Jowisz, Saturn, e, Neptun, Ziemia, Słońce, Księżyc, kurwa, coś ominąłem.
Sorry, na czacie coś przystał.
Czy ty będziesz się dzisiaj przyglądał zawodnikom? Będziesz kibicował?
No jak mnie nie będziesz rozpraszać, to pewnie tak, pewnie tak, no.
No co to jest?
Wolę odejść.
No,
No.
Co to jest? Serio? No. A to nie wybuchnie? Ale to policja przyjedzie! Ale policja przyjedzie! Czekaj! Otwórz okno!
Radziu podkreślenie kit. pięć złotych.
Ale przecież policja przyjedzie za to!
Ale czy twoje życie jest ważniejsze, czy policja?
To jest życie, kto tam jeszcze nie był, no to...
Nie no, spasłaś się w chuj, kurwa. Natalia!
I po prostu jak się tutaj y, mierzy pod cyckami, to ja...
No
No co ty, co ty, dotknijmy klamoty. No co ty na to mały, pragniesz me bimbały. Big klamoty, big klamoty.
Sprawę, no.
I co?
Nic, nic. Co?
No.
Ja pierd...
Słyszałaś? Co robisz?
Smaruj, Ema, smaruj.
Maruję.
Co?
Mhm.
Ale...
Mhm.
Czy ja ci plecy wysmaruję?
Je,
No mogę ci wysmarować. Dobra, idę i plecy wysmarować, ale to jest imersja, czekajcie. Dalej. Dziewczyno, śmiało. Możesz na mnie liczyć.
A ty...
O! Wskoczyłem! Wskoczyłem! Ej, wskoczyłem na shorta! Wskoczyłem na shorta!
Zapamiętaj teraz kombinację klawiszy w danym...
O kur... <laughs> Wskoczyłem na shorta, kurwa!
Może to... Może uciekł? Uciekł chyba, no jednak uciekł, dobra.
Ja mam cave'a.
Co?
Idź, Idź, idźcie tym
Dojechał rampę, rampę dojechał. Cofnął, cofnął.
On mnie widzi w oknie.
Spokojnie, spokojnie.
Git robię, nie? Pom na pomyśle, na, na tym, na patencie.
Pokażesz tą minę, co zrobiłaś? Pokaż tą minę, co zrobiłaś. Człowieku, ja się zrobiłem na chwilę mut na streamie, nie? Ja się zrobiłem mut na streamie i mówię do niej tak, nie rób afery, bo jest sponsor, ona tak.
Tak, pokaż się trochę.
Spalili.
Long, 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 long.
Fleszuję long, fleszuję long.
Short jest, short jest.
sto dwadzieścia P S-ów, ja pierdolę.
O kurwa. Pit.
Ej, wchodzi short, wchodzi short!
Dwóch pit, trzech pit.
Ja jestem upośledzony jakiś.
No to się ogarnij, bo to jest G T A. Ogarnij się, bo to jest G T A. Dobra, skończ, to jest gra, idź mi stąd!
Zawiązać ci bucika, schylisz się nade mną? Napisz do kocicy. No i po chujasz! Bilu!
Zresztą dziewczyny, nie podrywajcie mnie. Nie podrywajcie mnie. Wiecie, dlaczego mnie nie, nie możecie podrywać? Kurde, czek. O.
Chłopaki kurwa niech dokarmiają.
Ciekawe, że on nagle tu skanuje. Ciekawe bardzo, że on tu kurwa nagle skanuje. Ten ruska kurwa!
Oni pięciu na midzie zaciekają.
Dziewczyn. Nie ma dziewczyn.
Co zrobię za piętnaście ka?
Gdzie ty masz te stopy?
Pójdę nasrać nawci w pokoju.
Weź na nawci streama, ej, Amar.
Dzięki za, za to, że na kanale, pozdrawiam serdecznie, buziaki.
Amar, weź na streama.
Czekaj nawcia, czekaj nawcia.
Ej, za piętnaście koła nasrasz jej w pokoju?
Wchodzę i nic.
Czekaj. O, patrz.
Wow, stópka.
Robota, robota idzie.
Robota, robota.
Co tam krzyczałaś? No co ty robisz, chłopie? Co normalny?
No akurat kurwa wychodzę z łazienki takie coś.
Wychodzi z łazienki, a ja podaję lachę na R P?
A co one tu robiły swoją drogą?
No po grochówkę przyjechaliśmy. Ale o co ci chodzi?
O, zobacz jak zapierdala.
Co?
Ja pierdolę.
Jebie. Ale mnie zaskoczył. Dobra, B D S to jest łak przy nim jak coś, nie? Ja pierdolę, się wystraszyłem.
Ej, moim zdaniem on jest łasy na hajs i tylko chce, żeby to poszło na szoty.
Proszę cię, uważaj, co ty robisz?
Co oni się ze mnie śmiali, że miałam kolana upierdolone. Ale ten, ja klękałam, a Gringo robił.
A przecież wtedy czy
Nie, no wtedy się całujemy oboje.
Będą moje urodziny, ja sobie odłożę siano, se pójdę na kurwy. Se porównam, stary, jak to tam wygląda, a jak tu to wygląda.
No i co byśmy mi poprawili?
Mózg.
Ała! No to dobra, to chodź.
Siema, Minesek.
Na środku nie, nie zejdzie. Mówię ci, no bo to jest spalone.
Czy, czy ja chodzę w rajstopach? Czasem tak, w kabaretkach chodzę. Jak Agata chce mnie pozapinać straponikiem, to wtedy się przebieram w kabaretki.
Załóżmy, siedzę z jakąś tam dziewczyną X na randce i mam wrażenie, no i zapakowałbym jej kuta do ryja, bo bym miał wrażenie, że chce mi zrobić loda. To
Nie, no to, to już jest mocniejsza rozkminka.
Jest to samo?